Marcin Wójcik, Michał Wójcik. Dobrze, że te, to nie był numer z Waldemarem Wilkołkiem. Bo miałby, no nie, no byłby pewien kłopot. Proszę Państwa, koledzy kolegami, to ja bardzo ich lubię, cenię, szanuję i tym podobne cudawianki, ale chciałbym jednocześnie też Państwu coś ofiarować, żeby Państwo tak nie myśleli, że tak, że przyjechał, nic nie dał, pojechał, zabrał, tam skasował czy coś tam. Dostał cztery punkty po drodze jak zawsze. Lub sześć, ostatnio dziesięć. Zuch. Kiedyś pod Bydgoszczą zostałem ujęty podczas udanej próby bicia rekordu województwa kujawsko-pomorskiego. Miałem dwieście piętnaście na godzinę, tydzień potem poprawiłem, ale bez świadków. Zawsze jak robię coś dobrego, to nikogo przy tym nie ma. Na motorze mam trzysta pięć. Lepszy wynik, ale wtedy się ogranicznik włączył. Znaczy nie motorowi, tylko mi, bo podniosłem głowę z nadowiewki, nie mogłem się pochylić z powrotem. Myślałem, że mi łeb z kaskiem urwie, a to... A kask nowy, szkoda. Chciałem Państwu ofiarować coś w prezencie. Kilka z tak zwanych tez Bałtroczyka. Tezy Bałtroczyka, aksjomaty fundamentalne. Rzeczy, które zawsze będą trwały. Rzeczy, które zawsze się sprawdzają. Twierdzenia, do których można się odwołać. Pierwsza z tych tez powstała w akademiku, gdzie mieszkałem całe studia, dziesięć lat. A nie była to medycyna połączona z pierwszym stopniem specjalizacji. W tymże akademiku kiedyś podczas sesji padło legendarne pytanie, czy zdałeś coś w tej sesji? I odpowiedź tak, pościel. W tejże sesji kiedyś po świcie, godzina była szesnasta, siedemnasta, mój przyjaciel dał mi coś do wypicia. Obudzi, obudził mnie najpierw, to było samo w sobie cudem. Obudził mnie, chwilę wcześniej poszłem spać. Poszłem, bo miałem blisko, daleko poszedłem, blisko poszłem. Chowam się daleko, chowam, blisko chowię. Mam nadzieję, że państwo to wią. Obudził mnie, dałem, dał mi coś do wypicia, wypiłem, straciłem smak na dwa tygodnie. To było ciekawe, ożywcze takie odczucie. Przez chwilę byłem zdezorientowany, ale potem okazało się, że dzięki temu eksperymentowi mogę normalnie jeść w stołówce studenckiej. Kisiel ze sokiem, budyń ze sokiem i tym podobne. Kiedy w zeszłym roku byłem w Londynie i tam na Notting Hill sprzedawali krewetki, takie wielkie krewetki pieczone w głębokim tłuszczu, smażone, takie prawnsy. Uwielbiam krewetki. Ale to coś za tanio, sześć za funta, myślę, uuu, uuu, jesteśmy w Europie, ale nie do tego stopnia, uuu. I nie kupiłem. A idę dalej, siedzi taki Angol z urody, widać, że Angol. Siedzę i siedzi i je to coś tam. Mówię, gościu, to są krewetki? On mówi, człowieku, to może być wszystko. Podobnie miałem wówczas ja. Nie? W tym mogę mieć wszystko, ten kisiel ze sokiem, budyń ze sokiem. Wypiłem, mówię natychmiast, Zbyszek, chamie jeden, łajzo smutna, co, żeś, to, co to było, bydlaku? Zbyszek mój przyjaciel, bardziej zaawansowany w dziele alkoholowym niż ja wówczas, do tej pory też. Ja mówię, Piotrze, przyjacielu, to była Knosan, taki środek na pryszcze. Ale mi się zapach nie podobał, to dolałem Old Spice'a. Ja mówię, ty bydla, czemu żeś sam tego nie wypił? On mówi, Piotrze, przyjacielu, bałem się, gdyż kryształki się wytrąciły. W tymże akademiku powstała pierwsza fundamentalna teza Bałtroczyka. Daję ją wam na zawsze. Ona brzmi, niby wszyscy wiedzą, że flaszka kiedyś się skończy, ale zawsze jest to zaskoczenie.
Trzecia fundamentalna teza Bałtroczyka, drugą pominę. Trzecia fundamentalna teza Bałtroczyka, tak zwana teza higieniczno-kosmetyczna albo teza bolesna. Nie wiem dlaczego, ale mi się to zawsze przytrafia. Ta teza brzmi: papier toaletowy kończy się znienacka. Nie jest śmieszna moim zdaniem, ale... Czwarta teza. Fundamentalna teza Bałtroczyka. Dedykuję ją mężczyznom o włosach wirtualnych. Czy są to jacyś tacy panowie? To, to, a to pani, przepraszam. Nie. To, ta teza brzmi. Ta, te, ta teza brzmi. Jeżeli włosy są ładne, to nie musi być ich kurwa dużo. Daję ją państwu na zawsze. Jeszcze raz przepraszając. Przepraszam panią, szanowna pani, za takie brzydkie słowo, które powiedziałem, ale pani rozumie, że ta teza bez tego słowa nie ma brzmienia po prostu. No niestety. No. Są słowa, które czasami trzeba powiedzieć. Tak akurat się zdarzyło. Kolejna fundamentalna teza Bałtroczyka nie jest mojego autorstwa, jest autorstwa mojego przyjaciela Staśka, który ma najlepiej wychowane koty na świecie. Chcielibyście mieć takie dzieci, jak on ma koty. Te koty podchodzą, mówią: Stasiu, Stasiu, a ty wypuścisz kotka na dwór? I Stasiek wypuszcza, jeśli ma ochotę. Albo, Stasiu, a ty dasz kotkowi mleczka? Stasiek daje, jeśli ma ochotę. Stasiu, a ty pogłaszczesz kotka po kotku? Stasiek głaszcze, jeśli ma ochotę. Mówię: Stachu, jak to się dzieje, przyjacielu, że masz tak świetnie wychowane koty? A Stasiek mówi: Piotr, kot najdalej w trzecim locie orientuje się, że coś jest nie tak. Daję państwu tę tezę. Kolejna teza poświęcona, właściwie ofiarowana narciarzom. Są na sali narciarze? Są. Niech podniosą cokolwiek. Dobra. Ta teza, z tą tezą nie zgadzają się nasze kobiety, które zupełnie niepotrzebnie zabieramy ze sobą na narty. Tak jakby tam nie było kobiet, które już przyjechały na narty. Ta teza, one się z nią nie zgadzają osobliwie koło czwartego, piątego dnia, czasem wcześniej. Ta teza brzmi: skarpety narciarskie zachowują świeżość przez cały okres ważności skipasu. Kolejna z moich tez powstała na gruncie obserwacji mojej byłej narzeczonej, absolwentki A W F-u, emerytowanej siatkarki, na gruncie długoletnich terenowych, w tym terenowych badań. Ta teza brzmi: absolwentki A W F-u zginają się w niespodziewanych miejscach. Daję państwu na zawsze. Kolejna, jedenasta teza przeskakuje, ona dopiero jest w wersji opracowywania, trzeba ją jeszcze doprecyzować. Ta teza brzmi: przedmiot, którego szukasz, zawsze jest w ostatniej kieszeni. I wreszcie teza numer dziesięć, wyprzedziłem trochę, dedykowana mojemu lekarzowi rodzinnemu. Jest to człowiek okrutny, podły, zły, skorumpowany. Taka hiena. Wiem coś o tym, bo ja go korumpuję, to mój przyjaciel. Zaprzyjaźniłem się z nim z rozpaczy. Kiedy poszłem do niego pierwszy raz, bo blisko oczywiście, bolało mnie w człowieku, zajrzał mi w organizm. Ja mówię: doktorze, już wychodząc, jak z, z alkoholem, bo tak się składa, że jestem hobbystą, entuzjastą, jak z alkoholem. A on mówi: przynosić.
Wtedy. Wtedy pomyślałem, że nasze serca biją wspólnym rytmem. I to mało tego było. Potem byłem u niego znowu, mówi, panie Piotrku, muszę pana jeszcze byliśmy na pan. Panie Piotrku, czy pan w ogóle bierze te lekarstwa, co ja panu je wypisuję? Mówię, to trudne pytanie. Są inne? On mówi, nie, nie ma innych pytań. Czy pan bierze? Mówię, to jest trudne pytanie. On mówi, panie Piotrku, a może inaczej, czy pan pije? Mówię, jak to czy pije? No pewnie, że pije. To jest świetne zajęcie. Od dziecka. Takie przysposobienie do życia w rodzinie. Pewnie, że pije. Mówi, dużo pan pije? Nie wiem, czy dużo. No różnie mówią. Flaszkę wina wieczorem. Czasem dwie. Bywa trzy. Cztery kilka razy wciągłem. Pięć chyba raz, bo tyle koło mnie leżało. Można przyjąć, pije. On mówi, no tak, a to już długo trwa? Mówię, nie wiem, czy długo, no. Różnie mówią, tam osiemnaście lat. On mówi, o, to już nic z tym nie róbmy. To mnie ujęło, bo gdzie ja sobie w tym wieku nowe hobby znajdę. Jemu zadedykowałem dziesiątą fundamentalną tezę Bałtroczyka. Daję ją Państwu na zawsze. Ona wielokrotnie jest zweryfikowana. Patrzycie na obiekt, który weryfikował. Ta teza brzmi: alkohol niszczy szare komórki, ale te najsłabsze. Powiadam wam, jeżeli robi się to sensownie, jeżeli robi się to z głową, zostaje w mózgu taka jednostka grom. Nie jest ich dużo, ale sobie kurde radzą. Być może dlatego, że są otoczone. Chciałem Państwu to ofiarować, te moje tezy fundamentalne, krótki z nich wybór, to się rozrasta, cały czas żyje, cały czas coś się nowego, nowego przybywa i cały czas się nażywam. Ale to nie ja i nie moje światłe tezy, niestety, z ubolewaniem. Stwierdzam, jesteśmy bohaterami dzisiejszego wieczoru w tej pięknej, klimatyzowanej sali. Tylko moi obchodzący jubileusz dziesięciolecia koledzy. Być może taki repertuar będą grali, kiedy będą tutaj występowali dla Państwa za lat dwadzieścia, trzydzieści, kiedy będą obchodzili swoje skromne pół wieku na scenach, prawie jak kabaret Elita. Nie to, żebym się koledzy czepiał, ale wszyscy wiedzą, że ekipa, że Elita za, zaczynała jeszcze podczas pierwszego występu na chrzcinach Jerzego Waldorfa, prawda? To było dosyć lata. Chyba tracę przyjaciół w ten sposób. Panie, panowie, zobaczcie, co będą, co mają w repertuarze już i co twórczo będą rozwijać za lat kilkanaście i kilkadziesiąt. Ani mru-mru!